Kiedy maluję, dobieram elementy i kolory intuicyjnie, idąc za potrzebą chwili. Ciekawi mnie ananas? Maluję go. Chodzi mi po głowie królik? Maluję. Jednak po czasie wyraźnie dostrzegam, o czym jest obraz i jaka historia potrzebowała się ujawnić. To taka moja magia malarska i źródło nieustającej ciekawości, co zobaczę tym razem. Opowiem Ci dzisiaj, jaką symboliczną historię kryje obraz Turkusowy królik. Obraz ten to spotkanie dwóch ponadczasowych, uniwersalnych jakości, jakimi są chaos i porządek, niszczenie i stwarzanie. Tą pierwszą jakość reprezentuje lewa strona obrazu, rozbuchany czerwieniami front burzowy pełen wirusów, bakterii i bakteriofagów. I to tak trochę z przymrużeniem oka, ponieważ obraz powstawał na początku pandemii. Natomiast kluczowy jest tutaj motyw dwóch skłóconych głów, ukazujący międzyludzkie piekiełko, które sami sobie potrafimy nieźle urządzić. Zaraz pod nimi motyw ściętych drzew. To także kawałek o zniszczeniu, o utracie korzeni i szeroko pojętej destrukcji, i rodzinnej, i przyrodniczej jednocześnie. Ale żeby nie było tak dramatycznie, to w kontrze do chaosu po prawej stronie i na dole panuje porządek, kojący i spokojny. I tu na pierwszym planie szereg marchewek i ananasów, jako symbol zdrowej codzienności. Są to kawałki zasilające i wzmacniające ciało oraz ducha. Pożywne treści, po które trzeba samodzielnie sięgnąć i się zwyczajnie nimi najeść. A teraz główny bohater obrazu, turkusowy królik. Wielka matka karmiąca, pełna mleka, ciepła, opieki, wsparcia. Symbol czegoś większego niż my sami. Pod warunkiem, że jesteśmy małymi króliczkami, które jej szukają. Kolor celowo jest turkusowy. Ten kolor to mieszanka zieleni i błękitu. Mówi o równowadze, harmonii, połączeniu nieba i ziemi, błękitu nieba i zieleni wody. Przynosi ukojenie i odpoczynek. Starsza kobieta za królikiem dodaje do tego zestawu dojrzałość i mądrość życiową i co najważniejsze, pogodę ducha, która dla mnie jest szczególnym skarbem w życiu.
Jest też świat pośredni między chaosem i porządkiem, który przejawia się w postaci trzech elementów. I są to odrastające gałązki, neonowe, neonowe cytryny i ukryta ropucha. Gałązki z młodymi li- zielonymi listkami to znak nadziei na odrodzenie po stracie, symbol wiosennego odrastania i cyklicz- cykliczności życia. Cytryny są o orzeźwiająco kwaśnych, czasem niełatwych do przełknięcia trudach codzienności. A ropucha mówi o pokusach i o konieczności utraty życzeniowego myślenia na zasadzie ta ropucha na pewno jest księciem, muszę tylko ją pocałować. Całujemy i ciach, wpadamy wprost do błota, a ropucha dalej jest ropuchą. Całość narracji kończy się w moim ulubionym miejscu, czyli na horyzoncie, na styku nieba i wody, kontemplując spokojny horyzont i czyste, błękitne niebo. Amen.